Artemijus Tutyskinas to zdecydowanie największy antybohater ostatniego meczu ŁKS-u w Pucharze Polski. Ostatecznie łodzianie wygrali, no ale Litwin obejrzał dwie żółte kartki. W konsekwencji ŁKS przez całą drugą połowę musiał grać w osłabieniu bez jednego zawodnika i w tym odcinku porozmawiamy o tym, o co chodzi z tym zawodnikiem, z Artemijusem Tutyskinasem, dlaczego raz gra bardzo dobrze, raz gra właśnie jak ostatnio z MKS-em Kluczbork, a także porozmawiamy o tym, czy ŁKS będzie potrzebował nowego stopera w zimowym oknie transferowym. Zacznijmy od tego, że to jest pierwszy sezon Artemijusa Tutyskinasa, gdzie gra w pełni na środku obrony w ŁKS-ie, bo jednak w dwóch poprzednich sezonach na tej niwie klubowej w ŁKS-ie grał głównie na lewej obronie, natomiast w młodzieżowych reprezentacjach Litwy, no już w seniorskiej reprezentacji tego kraju, no gra na środku obrony w ŁKS-ie. To zmieniło się dopiero w tym sezonie, bo generalnie Tutyskinas trafił do ŁKS-u 2 lata temu, przed sezonem, w sumie już w trakcie sezonu 22-23 we wrześniu, bo generalnie mówi bardzo dobrze po polsku. Tutyskinas przez 7 lat był w Escoli Warszawa. W 2021 roku jako 18-latek trafił do włoskiego Crotone, tam grał w zespołach młodzieżowych tego klubu, w juniorskich, no i trafił do ŁKS-u na wypożyczenie w sezonie 22-23. No grał dobrze, miał niektóre dobre spotkania, ale lepiej wyglądał chociażby jesienią niż wiosną, bo potem też stracił miejsce w jedenastce, na przykład na rzecz Milana Szpremo, który swoją drogą kariery w ŁKS-ie nie zrobił, ale mimo to Tutyskinas został wykupiony przed sezonem ekstraklasowym w lipcu 2023 roku. Poprzedni sezon zabrała mu w głównej mierze kontuzja, bo to ona sprawiła, że w sumie tak naprawdę w lidze, w Ekstraklasie nie zagrał od listopada do maja, więc no praktycznie cały sezon miał z głowy, a też na początku jeszcze za kadencji Kazimierza Moskala jakoś szczególnie ten trener nie stawiał na tego zawodnika, stawiał na innych graczy, ale też nie można było się dziwić takiej postawie Kazimierza Moskala, bo jednak generalnie było widać, że Tutyskinas na tej lewej obronie trochę się męczy. Też jak rozmawiałem z Antkiem Malinowskim, moim kolegą z Poznania, który przede wszystkim zna się na Lechu, ale też regularnie ogląda większość spotkań w danych kolejkach Ekstraklasy, to on podkreślał, że Tutyskinas jest być może jednym z najbardziej drewnianych, najbardziej surowych technicznie zawodników w całym poprzednim sezonie Ekstraklasy i generalnie trudno było się z tym nie zgodzić, bo faktycznie na tej lewej obronie, gdzie teraz boczni obrońcy no, muszą podłączać się do akcji ofensywnych, gdzie muszą umieć dorzucić piłkę na pole karne, no to przyznacie jednak, że to potrafią zrobić Kamil Dankowski, to potrafi zrobić Piotr Głowacki, ale na pewno takim zawodnikiem, takim nowoczesnym bocznym obrońcą nie jest Artemijus Tutyskinas, no i to było niesamowicie widoczne w poprzednim sezonie, gdy grał dla ŁKS-u. Przed tym sezonem został przesunięty przez trenera Jakuba Dziółkę na środek obrony. No i no można mieć mieszane jakby odczucia co do tego, jak gra Tutyskinas, bo jego pierwszy mecz w podstawowym składzie to spotkanie z Odrą Opole, ŁKS wtedy wygrał w końcówce sierpnia 1-0 i naprawdę Tutyskinas zagrał znakomicie. Zresztą statystyki Tutyškinasa z tego meczu to 3 wybicia, 2 zablokowane strzały, 1 przechwyt, 6 na 9 pojedynków wygranych, 4 na 5 główek wygranych, 92% celności podań i 7 na 8 długich piłek celnych, jeśli chodzi o tego zawodnika. I naprawdę masa takich interwencji, że jak się patrzyło na tego zawodnika w poszczególnych sytuacjach, to miało się wrażenie, że Tutyskinas rozgrywa swój, nie wiem, 200., 300. mecz na środku obrony, a nie jeden z pierwszych w barwach ŁKS-u, więc naprawdę to wyglądało znakomicie, jeśli chodzi o Tutyškinasa. Potem też wyglądało to całkiem nieźle, ale gdy ten środek obrony zaczęli tworzyć Łukasz Wiech i Lewent Glen, no to zaczęły się też problemy Tutyškinasa, bo chociażby bardzo słabe wejście z GKS-em Tychy, gdzie przez pół godziny no GKS Tychy ostatecznie nie strzelił ani jednego gola, ale Tutyskinas naprawdę podarował niejedną dobrą sytuację przeciwnikowi pod bramką Aleksandra Bobka i tylko kunszt bramkarski właśnie golkipera ŁKS-u sprawił, że ŁKS wtedy gola nie stracił po błędach Litwina, bo naprawdę spóźniony, głupie jakieś faule, czasami takie nieprzemyślane wejścia, nieprzemyślane interwencje, więc bardzo chaotyczne wejście Tutyškinasa w drugiej połowie w meczu z GKS-em Tychy. Natomiast ze Stalą Stalowa Wola, gdy pauzował za żółte kartki Łukasz Wiech, to też Tutyskinas wyglądał lepiej. No akurat ŁKS zremisował 0-0 to spotkanie bezbramkowo. Był spory zawód, że nie udało się tego meczu wygrać, że ŁKS tego gola nie strzelił i finalnie stracił 2 punkty, bo tak trzeba traktować niewygranie tego meczu przez ŁKS. Natomiast formacja defensywna wtedy zagrała bardzo dobrze, znowu na czele właśnie z Tutyškinasem, który też zaliczył w zasadzie bezbłędne spotkanie. No ale właśnie z MKS-em Kluczbork znowu wróciły stare demony i Tutyskinas no był naprawdę antybohaterem tego spotkania największym, bo okej, żółta kartka w czwartej minucie to może jeszcze się zdarzyć, no ale druga połowa i naprawdę w pierwszej akcji w drugiej połowie Tutyskinas ogląda drugą żółtą kartkę, w konsekwencji czerwoną, no nie wygląda to dobrze. Niektórzy twierdzą, że mógł zrobić więcej trener Jakub Dziółka, no ale jestem przekonany, że on uczulał Tutyškinasa na to, żeby nie łapał już tych głupich przewinień, bo to może się skończyć wykluczeniem tego zawodnika. No potoczyło się to inaczej, no i ŁKS musiał grać całą drugą połowę w osłabieniu, ostatecznie dojechał z tym jednobramkowym prowadzeniem do końca spotkania, ale było naprawdę nerwowo, no i różnie mogło się to potoczyć właśnie z racji na drugą żółtą kartkę Artemijusa Tutyskinasa. Też no właśnie nie miał zbyt wielkiego pola manewru trener Jakub Dziółka, bo miał Iwana Michaliewicza i Lewenta Gylena. No tyle, że tak, pewnie Gylenowi chciał dać odpocząć, bo Szwajcar gra w lidze tak naprawdę od deski do deski. Jak na razie w każdym ligowym spotkaniu ŁKS-u zagrał w podstawowym składzie chyba, no tak jak. Natomiast Iwan Michaliewicz, który też był na ławce, no on jest zawodnikiem równie elektrycznym, jak nie nawet bardziej elektrycznym od Artemijusa Tutyskinasa, bo o ile Litwinowi zdarzają się naprawdę profesorskie mecze, jak właśnie z Odrą Opole czy ze Stalą Stalowa Wola, natomiast Michaliewicz chyba jeszcze takiego jednego w pełni udanego meczu w barwach ŁKS-u nie miał, więc no nie miał zbyt wielkiego pola manewru trener Jakub Dziółka i bardziej winiłbym za to zawodnika, który no zrobił jakby głupotę na boisku niż trenera, który też no nie miał po prostu pola rotacji, jeśli chodzi o środek obrony i tu dochodzimy do tego problemu, że wydaje mi się, że kolejna pozycja, na której to ŁKS potrzebuje wzmocnienia w zimowym oknie transferowym, to środek obrony, bo jest dobry duet stoperów, czyli Łukasz Wiech, a także Lewent Glenn, naprawdę dwóch pewniaków i takich liderów formacji defensywnej w ŁKS-ie, natomiast gdy brakuje Wiecha albo Glena, no to nie można w pełni polegać ani na Tutyszkinasie, ani na Michaliewiczu. No i okej, jakby na pojedyncze spotkanie Tutyszkinas sobie może wejść, jakby spoko, no tylko że weźmy pod uwagę, że na przykład wiecie, no coś się dzieje, nie wiem, na zimowym obozie przygotowawczym, jakby odpukać, ale coś się dzieje i na powiedzmy albo no w trakcie, w jakimś meczu i Glenn, Wiech wypadają do końca sezonu, no to wtedy powiedzmy granie przez kilkanaście spotkań Tutyszkinasem, no to to już się wiąże z naprawdę sporym ryzykiem, no i będzie musiał poszukiwać tego stopera ŁKS w zimowym oknie transferowym, to pewnie kolejna pozycja po środkowym napastniku, po bocznej obronie i po środkowym pomocniku defensywnym, która wymaga w ŁKS-ie wzmocnień, no ale niestety takie są realia, od tego nie uciekniemy, no i stoper to jest kolejna pozycja, gdzie ŁKS potrzebuje tego wzmocnienia. Też żebyście mnie dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że ja na Tutyszkinasie stawiam krzyżyk, bo wciąż uważam, że to jest zawodnik z potencjałem, dopiero 21-letni, który też gra już regularnie w dorosłej reprezentacji Litwy. Może to nie jest jakieś wielkie osiągnięcie, bo Litwa przegrywa w zasadzie mecz za meczem w Lidze Narodów Dywizji C, natomiast no sam fakt, że ŁKS, który gra w pierwszej lidze, ma stałego reprezentanta kraju, no to to jest duża sprawa, jeśli Tutyszkinas do tej gry w reprezentacji Litwy, do tego wieku i potencjału, który niewątpliwie ma, jeśli do tych wszystkich cech dołoży dobrą, regularną grę i po prostu będzie zmniejszy te wahania formy, bo no aktualnie te wahania formy po stronie Tutyszkinasa są niesamowite, ale jeśli to ulegnie poprawie, to na pewno to jest jeden z takich zawodników, gdzie ŁKS będzie mógł liczyć na spore pieniądze otrzymane za wytransferowanie tego zawodnika do jakiegoś innego klubu, może zagranicznego, więc na pewno to nie jest tak, że przekreślałbym Tutyszkinasa, żeby odszedł z klubu, czy został zesłany do rezerw, ale na pewno wydaje mi się, że to jeszcze nie jest zawodnik, na którym to ŁKS może opierać grę w defensywie. Niemniej jednak też na pewno swoje atuty Tutyszkinas ma, wielokrotnie to pokazywał, no tylko kwestia tego, że nie zawsze jest w stanie ŁKS-owi to dać, a jednak wydaje mi się, że właśnie w związku z tym ŁKS potrzebuje nowego stopera. No i generalnie to też jest jeszcze ciekawa sprawa, że ŁKS naprawdę nie ma szczęścia do tych lewonożnych środkowych obrońców, bo jak popatrzymy na ostatnie lata, no to mieliśmy Macieja Dambca, który praktycznie nie grał w pierwszym zespole ŁKS-u. Nie wiem, czy w ogóle pamiętacie o takim zawodniku. Marcina Flisa. Teraz mamy Iwana Michaliewicza, Tutyszkinasa, no a wcześniej byli Sobociński i Marciniak, okej, oni nie grali fatalnie, ale no też Sobociński no miał różne mecze na poziomie Ekstraklasy, no na poziomie Ekstraklasy to nie wyglądało dobrze, jeśli chodzi o tego zawodnika, no ale generalnie przyznacie, że te nazwiska szału na pewno nie robią, mimo że to jest jakiś szerszy problem generalnie, jeśli chodzi o ŁKS, czyli ci lewonożni środkowi obrońcy na pewno to jest jakiś towar deficytowy, jednak ci zawodnicy, którzy mają wiodącą lewą nogę na środku defensywy, to też jest ciekawe, czy ŁKS będzie szukał kolejnego prawonożnego stopera, czy może jednak poszuka kogoś, kto da tę lewą nogę na środku defensywy, bo co warto podkreślić, teraz takim nominalnym ustawieniem ŁKS-u, jeśli chodzi o środek obrony, właśnie są Łukasz Wiech i Levent Gülen, ale ani Wiech, ani Gülen nie są zawodnikami lewonożnymi, obydwaj grają przede wszystkim prawą nogą, jeszcze ŁKS z tego tytułu jakichś problemów nie miał, tak w zasadzie nie widać tego, że ŁKS-owi brakuje tego zawodnika, więc może tak naprawdę to nie jest aż tak duży problem i ŁKS po prostu powinien poszukać jakiegoś konkretnego prawonożnego obrońcy, bo widać też, że ten scouting, no jeśli chodzi o lewonożnych środkowych obrońców, jest ciężki, no i jak na razie różnie wychodzi to ŁKS-owi właśnie poszukiwanie tego lewonożnego stopera w ostatnich latach. Natomiast jeśli chcielibyście posłuchać o tym, jak ŁKS pokonał MKS Kluczbork w 1/16 finału Pucharu Polski, to zapraszam na podsumowanie tego spotkania, które już teraz wyświetla się na waszych ekranach. Zachęcam do kliknięcia w link i posłuchania o tym, jak ŁKS po 4 latach przerwy zameldował się w 1/8 finału Pucharu Polski. Zapraszam.